Siema, tu Bruder_Fan. Patrzcie, tam jest plaża. Wjeżdżamy dzisiaj Rolly Toysem na plażę. Pierwszy raz zmieścił się do auta i wjeżdżamy. Antoś jako kierowca. Bieg polowy. Wjeżdżamy na, na, na piasek. Gdzie tu jest piach? Tam się zaczyna. O!
Wodzie.
Statek jest, na redzie stoi, czeka na wejście do portu.
Tata!
A my jedziemy.
Mama, widzę statek!
Kierowca. Jak czujesz opony, Antoś? Jak tutaj ci się jedzie?
O.
Ciężko? Ale ja ciebie ciągnę przecież.
Ale i tak z ciągnięciem jest ciężko.
Uwaga. O! O, fajnie chyba, co? Na piachu, patrz. Co się stało?
Bałem się!
Już się ciągnę.
Ale się świeci.
No, trochę się wkopuje.
Ale właśnie po to tu jesteśmy!
Tak jest.
Uwaga, gałąź! Tata, za tobą, za tobą, uważaj!
Ale fale.
Ja ciebie. Oj, dzisiaj to będzie zabawa.
Ale ślicznie.
Ale fale wielkie!
No.
Nie ma tak jak w wakacje, że...
Weź prosto kierownicę trzymaj, no. Gdzie mi tam odjeżdżasz? A dzisiaj jest, powiem wam, że bardzo dobry piasek, bo on jest taki wilgotny. Ale wieje. Ojeju. Ale wietrznie. Dobra, łyżkę mamy. Łopatę mamy. Ja już dam Antosiowi kamerę. Wszystko tutaj zorganizujemy. Pokaż, jak to wychodzi ta kula.
Chyba trochę podpięłam. Oj. Trzeba by było mocno.
No. Pokaż mokry. No. Dobra, to tak nie wyjdzie. Uważaj.
Już mi się coś zalało, to
<laughs>
Też chcę!
Wow! Antoś! To może być jako ładowacz, Antoś, nie? No a jest Justyna. Ale bierzemy traktor. Słuchajcie, traktor spróbujemy kopać. Chodź, Anti. No hej, jesteśmy już przygotowani.
Tak.
Co robimy, Antoś, z tą przyczepą?
No, ładujemy na przyczepę, okej?
Tak? Czekajcie chwilę, tylko stabilizację ustawię obrazu. Poczekaj. No tutaj w tym trybie nie ma. Dobra. Antoś, Na przyczepę.
Tato, bo ja myślałem, że będziemy też tym ładować.
No tak, ale łyżkę mamy, nie?
Nagramy.
No.
Ręka mam oparcie.
Ja wezmę tutaj blisko. Będę się dawał, będziesz ładował.
Ale mówię wam, mocno wieje.
Okej.
Zimno już trochę jest już.
Dobra.
Patrz, tato.
Dobra, dawaj w tym, w tym piachu jedziemy teraz.
Idą długo.
Ale ciężko się skręca.
Nie, bo nie masz siły łagania.
Idą długo, tak.
Jak tu w tym piasku?
Może mokrego weźmiemy.
O! Co?
Może mokrego weźmiemy.
Mokrego?
No bo mokry jest chyba łatwiejszy do kopania.
No to dobra, opuść łyżkę. Ja ci tylko dam tutaj ten sznurek, dobra?
Okej.
Na chwilę. No weź odrzuć na chwilkę. Dobra. Dobra, podnosimy. Jest trochę, weź wstań, zobacz ile masz y, piasku.
Ole dużo.
Dobra, uważaj, woda. Dobra, jedziemy teraz do przodu i tam zakręć, dobra?
Mm.
No i wysypiemy na przyczepę.
Okej. Mm.
Dobra.
Ale ślady super.
Dobra. Wysypuj.
Dużo wysypaliśmy czy mało?
Dobra. No, dużo, dużo. Daj z powrotem. Zabezpieczenie. Cofnijmy. Gdzie teraz skąd bierzemy? Piasek.
Nie wiem, skąd ty myślisz, że, że skąd jest najlepiej.
To może, może stamtąd, co?
Okej.
Dobra, opuść. Dobra, no zabezpiecz.
Okej.
No to ciężko. Ciężko teraz. No dobra, cofam. No okręć kierownicę. Zakręcamy.
Mm.
Woda!
Woda!
Pomoczyło mnie.
Ale...
Uwaga!
Ojeju, na żyletki, dawaj,
Ale opony ci się wglepkują. Dobra, daj do tyłu. I na przyczepę, dobra?
No.
Wyceluj. Dobra! Wysypuj!
Dużo?
No. Mokrego dużo, chodź zobacz. No. Czekaj. Dobra.
Tutaj jeszcze chyba.
Dobra, wsiadaj. Ale mnie zamoczyło. Ale opony masz uklejone w piasku. Nie wjeżdżaj mi w tą wodę, ja nie mam butu. Czekaj, teraz. Tego krótszego. Ło! Patrzcie, ile nabraliśmy.
Tak, dużo.
No co robisz? Nie odrzucaj go, to chciałeś go wysypać?
Sam się wysypał!
Misiu, bo ty go odblokowałeś. Opuść go. No opuść go niżej, dobra. O! Dobra.
Na dwa teraz zaczepiłem.
Dobra. Zawracamy do przyczepy. Mocno skręć, bo fale tu są.
Ale no nie mocniej.
Teraz do tyłu, w drugą stronę. Ech. Dobra. Do przodu. O! Nie, woda!
Ciężko jest.
O ja! Czemu w tą stronę? Ech. Ale naprzód mamy obciążenie straszne. Aż się koła zagłębały. O, woda! O! Ech. Dobra. Dobra. Wysypuj.
Jeszcze trzeba łopatkę?
Już jest okej.
Dużo cie, ciekawe jak będzie z przyczepą.
Ty, ale dużo mamy ziemi już. Prawie całą przyczepę.
Piasku chyba! Tato! Pomóż! Bo trochę się topię w tym mokrym piasku.
Dobra, Antek. Odjeżdżamy. Zaczepiamy przyczepę i jedziemy to wysypać. Tam na górę. Dobra?
Okej, powinno być ciężko.
Dobra, wsiadaj.
Trzy czy cztery łyżki mamy załadowane.
No. Dobra, dobra. Dobra, poprawimy trochę kamerkę. Nie tą stroną, tak. Tu w prawo, na maksa już. Ale...
Uwaga!
Ojeju, oni chcą mnie przyjechać. Antek, jak kierunek?
No on kierował, ale tutaj się...
Coś im się wydarzyło. Chyba ciężko się kieruje.
No.
No nie ma, nie ma wspomagania. O, w lewo.
Okej.
O Jezu! Wjechałeś na szczypce. Dobra, cofnij.
Okay.
Dobra. Ja już mu zaczepiam. Ech. Dobra. Biorę linę i przyciągnę.
Będzie ciężko.
No.
Nie będzie za łatwo. <laughs> A i tak mam na ślimaku. Tato.
No. Czekaj. Czekaj, zobaczę, czy ci się nie, nie zgięła kamera. Wait.
A coś. A coś.
Dobra.
No.